With our backs to the wall, the darkness will fall. We never quite thought we could lose it all. Ready, aim, fire, ready, aim, fire. An empire's falling just one day. You close your eyes and the glory fades. Ready, aim, fire, ready, aim, fire away.
Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z AIONa. Słuchajcie, taka informacja, bo czekałem, aż kurczę wyjdzie jakiś patch, który coś naprawia, bo no mianowicie, nie wiem, czy zauważyliście, są takie ucięte podpisy postaci i to czasem, i to jest denerwujące. Myślałem, że zaraz to załatają, ale to jest widoczny taki troszkę większy problem i pracuję nad tym, bo dlaczego tak się stało? Ano dlatego, warto wspomnieć, że do AIONa weszła nowa aktualizacja, mianowicie o numerze 4.0. 4.0. I najciekawszą, oczywiście według mnie i tym, co najbardziej mnie interesowało w tej poprawce, w tej aktualizacji, są dwie nowe klasy postaci. Mianowicie artysta, która później może iść ścieżką barda, oraz inżynier, który może iść w strzelca, posługiwać się dwoma pistoletami, a artysta bard jakimiś tam, to jest harmonia czy skrzypce, coś takiego, instrumentami ogólnie. Także dwie nowe klasy postaci do AIONa weszły, bardzo ciekawe. Ja <laughs> ostatnio przynerdziłem, kurde, chyba od 19 wieczorem grałem do 2 albo do 3 w nocy w AIONa, żeby sobie przykoksać trochę moją postać. Jak widzicie, nie tutaj, P. Ja w tym momencie mam poziom 22, jestem bardem. O, tutaj też są poucinane te podpisy. No, nad tym pracują, wiedzą o tym i nad tym pracują, żeby to ulepszyć. Ale stwierdziłem, że warto już nagrać materiał, a tak to czekać, czekać, nie wiadomo ile będę czekał. Jestem bardem, czyli sobie taką ładną kobietą. No, wiadomo, że kto mnie zna, ten wie, że ja sobie kobiety wybieram do grania w takie gry, zwłaszcza w MMO, bo one są urodziwe. I chciałem wam pokazać właśnie, jak prezentują się skille w tym momencie, na tym poziomie, który ja posiadam, czyli 22. Przykoksiłem, kurde, bardziej niż tamtą zwiadowczynią, bo się o wiele lepiej, powiem wam już od razu, o wiele lepiej się tą kobietą, znaczy w ogóle artystą, bardem, o wiele lepiej expi, wiecie? To już mogę was zapewnić, dlatego że ona walczy na dystans, ale to zaraz zobaczycie. Tak poglądowo, wyjdziemy sobie tutaj, bo to jesteśmy w Werteronie, jakby ktoś był zainteresowany, to jesteśmy w Werteronie. Odkryłem sobie już w ogóle mapę praktycznie całego Werteronu, byłem tutaj w instancji. Może też przy okazji jakiegoś innego materiału, jak będziecie chcieli, to pokażę wam, jak wygląda ta instancja. I odkryłem, praktycznie rozrobiłem, no jeszcze tutaj nie byłem, tutaj w tych miejscach nie wykonywałem zadań, jak widzicie mam takie kropki pozaznaczane, tam muszę Tursinów pozabijać. Dobra, jak tam moja Sasza? Bo to też jest Sasza.
Na tej i na tej drugiej postaci mam Saszę. Ojej, dobra. Zajmujemy się naszym miolem, do tego, że on daje nam ciekawe rzeczy. A, właśnie, jakby jeszcze ktoś nie wiedział, bo ja nie wiedziałem, dopiero tak chodząc i nerdząc ostatnio, dowiedziałem się, że tutaj takie coś jak jest administrator magazynu.
Miło mi cię poznać.
I w tym momencie możemy sobie rozszerzać tą kostkę magazynu, jak widzicie, no ho, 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 ho. Ja ją raz rozszerzyłem, następne rozszerzenie kosztuje 24 tysiące kinach, czyli tej waluty gry. I oraz mamy magazyn konta. Mamy magazyn na naszej postaci i magazyn konta, który jest najprawdopodobniej połączony ze wszystkimi postaciami, które posiadamy. No i to pozwala nam wyrzucić rzeczy z kostki, z ekwipunku tymczasowego, który w danym momencie nosimy.
Bywaj.
Dobra. Pójdę wam pokazać, jak wyglądają skille w tym momencie tego barda. Ja tutaj trochę ekspiłem w Werteronie, a w Werteronie nie znalazłem osoby, nauczyciela umiejętności, no nauczyciela ogólnie artystów, bardów. Dlatego pewnie są jakieś tam inne umiejętności do zakupienia, które mógłbym zakupić, ale nie chcę się wracać do sanktuarium, dlatego że no to by wymagało trochę kasy, a tutaj mam jeszcze trochę questów do zrobienia i na razie tymi umiejętnościami, które tutaj mam, może pod K też pokażę, jakby ktoś chciał, aktywne. Mamy barierę, dźwięk podmuchu wiatru, harmonia chłodu i tak dalej, i tak dalej. Mamy takie skille. Zaraz pokażę, jak one wyglądają. Profesja i tak dalej. Na głodnym worgu. Nie, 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 nie atakuj. No, a zaatakowała. No dobra. To zniszczmy go. Albo dobra. O, przy okazji. Patrzcie. On nas atakuje. Ja sobie wciskam piątkę, pod którą mam melodia tarczy 1. I ta umiejętność ma prawdopodobieństwo 100%, że zablokuje ataki fizyczne. Że zablokuje ataki fizyczne i ona trwa przez określony czas lub do pochłonięcia w sumie 670 obrażeń. Bardzo przydatna rzecz. Naprawdę, cholernie przydatna rzecz. Akurat worg ją goni, kurde. Pociągnęła mi tego worga. Czy to on? Co to jest? Obrońca gladiator. Jakiś gość. Aha, jesteśmy na serwerze dla początkujących, dlatego tutaj jest mój tytuł to jest Obrończyni Poety, to mi daje, tytuł mi w tym momencie daje plus 20, nie, Obrończyni Poety to siano w głowie? O, mam jakieś normalne tytuły, ale zaraz, Obrończyni Poety, co mi daje? 20 do punktów życia i obrona fizyczna plus 5. Okej, mamy tą tarczę, to już wam pokazałem. Teraz tak, stoimy sobie daleko od takiego jakiegoś jegomościa. Naciskamy sobie czwóreczkę, czyli wariacja walki, czy jakoś tak. On odejdzie teraz dalej, nie wiem czy ten. Ładujemy 3 razy, trochę czekamy. Puszczamy, patrzcie, jaki ogromny damage zadajemy. Trójeczka, harmonia chłodu.
Pyk.
To jest niewłaściwy przedmiot.
Ach, kurde, zginął, zanim wam pokazałem, bo to jest umiejętność łańcuchowa tak zwana. Tutaj mamy łańcuchy i jeżeli użyjemy pierwszej umiejętności z łańcucha, to naciskając ten sam przycisk, pod którym mamy tą pierwszą umiejętność, możemy aktywować drugą. I tak właśnie tutaj działa ten łańcuch taki jeszcze niedokończony, w tym momencie posiadam taki. Garnkokrab, z tego co pamiętam. A możemy go zaatakować od razu trójką, czyli cyk, pierwszy w łańcuchu i trójka, drugi w łańcuchu. Dwójka to jest atak, który jak widzicie też dosyć duży damage robi. Na pewno w porównaniu do tego podstawowego, czy pod jedynką, czyli takiego normalnego napierniczania, to o wiele więcej robi. I praktycznie cooldown na nim jest podobny jak szybkość w tym momencie, szybkość naszego ataku. Jak widzicie, nie dostajemy żadnych obrażeń, dlatego że nasza tarcza jeszcze spokojnie sobie działa. Także mówię, tą postacią się superancko expi. Co wam jeszcze mogę pokazać? Mamy pod szósteczką marsz kuglarza. Skumajcie to. Podchodzę sobie do takiego ptaszura, naciskam szóstkę i w tym momencie on jest zestunowany, taki tańczy sobie przez jakiś czas, przez chwilę, no ale oczywiście zaraz nas tutaj będzie chciał dojechać. Pyk, pyk, pyk. No i tyle. I praktycznie nic nie może nam wyrządzić krzywdy, chyba że ma ataki magiczne. To też się zdarza w pewnej lokacji tutaj, dokładnie w tym miejscu. Relikwiarz Ardus. Tam są postacie, potwory, które magiczne obrażenia nam zadają. Także i to usypia 6 przeciwników w promieniu 4 metrów wokół ciebie. Więc czasami może to naprawdę być przydatne. Jeszcze co mamy? Pod siódemką możemy sobie kogoś normalnie w miejscu unieruchomić. Na chwilę. Jak widzicie. O! Nie weszło. Dziwne. Właśnie czasem... Do tego jeszcze nie doszedłem. Dlaczego czasami na przykład to uśpienie albo właśnie zestunowanie, przywiązanie, tutaj mamy barier? Barier? To się nazywa dziwnie. Sprawia, że cel w odległości do 25 metrów pozostaje unieruchomiony przez 8 sekund. I czasami to właśnie, kurde, nie działa. Co mamy jeszcze? Łagodne echo. O, łagodne echo przywraca nam albo komuś, kogo zaznaczamy. Przywraca, o, dokładnie, przywraca 244 punktów życia celu w odległości do 25 metrów. Albo nam, albo komuś z drużyny, dajmy na to. Tutaj mamy boski cios, ale to potrzebujemy mieć naładowane tą boską moc na poziom chyba 2000, z tego co kojarzę. Tak, boska moc 2000 to potrzebuje i to jest naprawdę potężny cios. A z kolei tutaj pod 0, czyli melodia zadumy, ja sobie oczywiście tak to poustawiałem, dlatego tak tam mówię. Melodia zadumy Możemy sobie zagrać i w tym momencie odzyskujemy, przywraca co 2 sekundy 45 twoich punktów many. To się akurat przydaje, dlatego że ta postać bardzo dużo korzysta z many. I ładujemy, ładujemy, ładujemy wszystkimi skillami. Włączamy sobie zero, znaczy tą melodię zadumy na regenerację many. I ona sobie tutaj działa, póki cooldown jest. Możemy, jak cooldown tylko zejdzie, aktywujemy jeszcze raz. Praktycznie mana w tym momencie, na poziomie 22 jak jestem, to praktycznie mi się nie kończy. Tutaj mamy leczenia, zioło lecznictwa, ale to jest co innego. A to harmonia płomienia to jest właśnie ta łańcuchowa umiejętność z tą moją harmonią chłodu. Okej, powiedziałem, jak wyglądają skille tej postaci. Co do rzeczy, które ma się ubrane, to są oczywiście płótna, czyli zazwyczaj tak jak mają czarownicy, prawda? Czarodzieje. I jak widzicie, instrument strunowy wyroczni, z takich przedmiotów tutaj sobie korzystamy. Dobra, to tak, Werteron wam kiedyś pokazywałem, więc nie ma co tutaj za dużo sobie czekać. Ja mam parę questów do wykonania, więc przedłużymy sobie troszeczkę ten odcinek, bo mam tak, do zebrania Ligurii. Tylko nie pamiętam, gdzie to było Ligurii. Ligurii, cyk. Roślina ta jest jadalna i można ją znaleźć przy grań altami i przy gniazdu Taluna. Grań altami. Grzbiet wzniesienia między lokacjami Zatrute Bagna i Jezioro Miraju. Zatrute Bagna i Jezioro Miraju. A, tutaj. Dobra, tutaj się będę musiał tepnąć. I tam pozbieramy Ligurii. Przy okazji z takich zbiorów dla kogoś, muszę dla kogoś zebrać te rzeczy. Wenera. Gdzie była Wenera? Ale ja Wenery chyba nie mogłem i tak zbierać, bo ona potrzebuje dosyć dużej umiejętności zbierania rzeczy. Muszle te można znaleźć w pobliżu wybrzeża Kantas. Też bardzo fajna miejscowa, mianowicie tutaj, ale to też potrzebuję podszkolić sobie umiejętności zbierania. Włókno Ruka i Rubena. Zbierz Rubenę i Rukę i zanieś do Vascus. Rubena i Ruka, Rubena i Ruka. Ja czasami nie wiem, czy czasem polecimy sobie transportem
Ion's greatest gift to the weary traveler.
do Tolbas. Tam gdzieś była Rubena i chyba Ruka.
Safe travels.
Znaczy nie wiem, na pewno jedno z tych. Nie pamiętam które. I mam tego zebrać 10 i 5. No taki quest sobie akurat stwierdziłem, bo miałem go zostawiony, dlatego że wtedy jak przynerdziłem, to zebrałem za dużo rzeczy na koncie tym takim... O, jest Ruka. Dobra, czyli jest Ruka. To tutaj mam do pozbierania Rukę.
Worgi i tutaj chyba były Rubeny czasem, tak? Jest Rubena, okej. Dobra, dobra. I za dużo rzeczy zebrałem po prostu. To się nazywa, jak to się dokładnie nazywa w tym momencie profesja? Pozyskiwanie esencji. Możemy chyba 150 albo 115, coś takiego esencji pozyskać na tym koncie takim free to play w ciągu dnia. Czy ja Rubenę mogę już brać? Tak, mogę. A sobie będziemy ze złodziejami, nie będziemy sobie zadzierać. Niech oni sobie tutaj, ja już ze złodziejami miałem trochę do grania. I tak. Cyk. Rubenę sobie pozbieramy. Rubeny ile mamy zebrać? Tylko 5. Ruki z kolei 10. Kurde, Ruki to będzie trochę kapa. I widzicie, w tym momencie, jak podchodzimy do Rubeny, musimy mieć poziom pozyskiwania esencji na poziomie 50, żeby móc pozyskać taką esencję. To się nazywa esencja. No jakieś tam ziółka, czy na przykład srebro, czy żelazo. To wszystko... Ej, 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 żebym ja tego nie spaprał. No. Oczywiście może się to skończyć porażką. Jak widzicie, ja mam poziom 54, tak? A Rubena potrzebuje do pozyskiwania 50. Cyk, czyli na początku jak tutaj przyjdziemy, to jeżeli ktoś nie zbiera tego wszystkiego, to po prostu sobie nie podniesie tej swojej umiejętności do tego poziomu. Poziom tej umiejętności pozyskiwania esencji zwiększamy oczywiście w trakcie zbierania jakichkolwiek esencji. Zaczynamy od tych najniższych, zbierając te najniższe i te, które możemy w danym momencie. Oczywiście to zwiększa nam się poziom tej umiejętności pozyskiwania esencji. Nie wiem, czy tutaj jeszcze sobie zbierać, bo to będzie nudne, jeżeli chodzi o odcinek. Kurde, tu nie mogę latać. God damn it. Betuła, Rubena, Pasiasty Tog. A przydałoby mi się zwiększyć umiejętność pozyskiwania esencji, dlatego że to... Co to było? Wenera. To są te muszle w jednym miejscu i... No, nie będę mógł w stanie ich teraz... Jak widzicie, Ruka potrzebuje 25 poziom do pozyskiwania, więc bardzo sprawnie to idzie. Gdzie tu jeszcze jest Ruka? Atria. Psiur niech mnie nie zauważy. Tam mamy co innego. Gdzie jeszcze możemy mieć Rukę? Bo Ruki potrzebuje akurat naprawdę sporo. A jak widzicie, tylko z poprzedniego krzaka pozyskałem... O, widzicie, pozyskiwanie energii zwiększyło się do 56 poziomu. O, jeszcze jedno mogę pozyskać, super.
Bo jak mogę z takiego jednego krzaka pozyskać tylko dwie, to jest to słaby interes, kurde. Naprawdę. Ruka, ruka. Szukamy ruki dalej. O, patrzcie, worgi z togami się strasznie nie lubią. Ja mogę im zrobić takie brzydkie rzeczy. Babam, tańczcie! Ta, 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 ta. <laughs> Taki będę, a co? Betuła. Gdzie tu jeszcze rukę znajdę? Jest, widzę. Ten. Ktoś zrezygnował z pościgu. Tok i Worg. Jak potraktowałem ich tym moim czarem, to one stwierdziły, że będą za mną biec. No, ale jak sobie jakiś czas uciekamy, to w tym momencie potworki, no, mówią, że jednak okej, okej, spoko, nie będę cię już gonił. Także dzisiaj wam powiedziałem w sumie to, co chciałem, czyli odnośnie nowych postaci. Jeszcze postaram się w miarę możliwości, ale w najbliższym czasie będę miał dosyć sporo zapierniczu poza YouTube'em, bo gdzieś tutaj wyjazd, tutaj znowu zaczynam studia, znaczy no nowy rok akademicki się zaczyna, trzeba oddać praktyki, więc jeżeli będę miał tylko chwileczkę czasu, to będę właśnie jakieś takie luźne materiały nagrywał, bo trochę tam zapasu odcinków mam. Dobra, mamy jeszcze sobie ten. Gdzie mam... Dozbieram i gdzie mam to zanieść? Odpoczynek pielgrzyma. O, przy okazji tutaj muszę się też tepnąć, więc transporterem lotniczym chyba tam... Ale nie, bezpośrednio chyba tam się nie będę mógł. Tam bezpośrednio nie będę chyba mógł polecieć. Będę musiał wrócić do Cytadeli Werteronu. O, przy okazji jak tam polecimy na tą grań, to pokażę wam, jak wygląda właśnie tamta lokacja. Nic specjalnego w sumie. O wiele ładniejsza jest właśnie ta wyspa, o której wam mówiłem.
Coming or going?
Tam, gdzie są te muszle, w tym miejscu. Ale nie mogę wrócić, muszę kurna wrócić do centrum i z centrum polecieć.
Safe journeys.
Szkoda, że się nie da teleportować, tylko są to właśnie takie ptaki. No troszeczkę to trwa, ładnie można podziwiać. Denerwują te ucięte wszystkie podpisy. Strasznie. Oni pracują nad tym, pracują i rozpracować tego nie mogą, bo to już jest chyba jakiś, ja wiem, tydzień to trwa. No ale jak czytałem gdzieś tam na różnych forach właśnie, to wiedzą o tym problemie i o paru innych i właśnie pracują nad tym, żeby to zlikwidować. <clears throat> Przepraszam. Dobra, i stąd sobie polecimy. No, letej, letej, letej.
Unless you'd rather walk.
Albo dobra, nie będę was już zamęczał, nie będę was zamęczał akurat tą lokacją, czyli odpoczynek pielgrzyma, bo tam nie ma nic ciekawego, bagna, ble, ble, ble.
You know, on foot.
Mogę was uraczyć O! Pokażę wam relikwiarz Ardus. I stamtąd sobie później może przejdę sam na nogach.
Hope to see you again sometime.
Na nogach. Przelecę sobie właśnie w odpowiednie interesujące mnie miejsce. A przy okazji ptaszek was oprowadzi po innych miejscach, ale nie pokażę wam wyspy. Wyspę pokażę wam w innym momencie. Ej, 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 przepraszam bardzo. Dobra, nie będę wam tutaj przeszkadzał w oglądaniu. Posterunek zewnętrzny Tursinów. Tutaj mamy parę questów do wykonania, zapewne pozbycie się Tursinów, ale one są tutaj strasznie mocne. Naprawdę, uwierzcie mi. Cholernie, jak na ten poziom, który teraz mam, to jeszcze jednak jestem trochę cienki w kostkach. A zwłaszcza tutaj nawet jak przez tą bramę chciałem przejść. O, tą bramę. Dokładnie. No i to, co wam chciałem pokazać, czyli jezioro Miraju. Stacjonują tutaj wszyscy tak na górze. Czyli taka bezpieczna przystań jest właśnie tutaj. I to, o czym wam mówiłem, mianowicie... Czy ja mogę to zbierać? Ile vortex potrzebuję? Umiejętność pozyskiwania eteru, mały vortex. Dlaczego ja tego nie mogę pozyskać? I tutaj musimy wlecieć właśnie na skrzydełkach, bo inaczej się tutaj dostać chyba nie da, z tego co wiem. Twój poziom umiejętności pozyskiwania eteru jest zbyt niski. Eteru chcecie mi powiedzieć, tak? No dobra. A tutaj właśnie o tym, o czym wam mówiłem, no to wszystko na takim drzewie ładnym. To, o czym wam mówiłem, tutaj niestety nie działają nasze odporności. Czy to mogę zebrać? Mogę. Tu nasze odporności na ataki fizyczne nie działają, patrzcie. Pyk, walnę sobie atak, obronę na atak fizyczny. O nie, odejdzie dalej chyba. Nie dostanę go. Dostanę. I teraz patrzcie, on do mnie podejdzie. Będzie mnie bił niby. O. Czekajcie. Dostaję obrażenia? No jak widzicie, dostałem dosyć spore obrażenia. Nawet jak miałem założoną właśnie naszą tarczę. Bo ma ataki fizyczne, bo ma ataki magiczne. I tak jak większość właśnie postaci w tym oto tutaj miejscu. Mamy duch Mistrala, później tam jest jakiś duch wodny, jak widzicie. Wszystko to magiczne postaci. Dobra, taki mały update, jeżeli chodzi o Aiona, bo cieszył się dosyć dużym zainteresowaniem u mnie na kanale, bo gra jest fajna i serdecznie polecam, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Zapraszam, link do rejestracji macie oczywiście w opisie. Dzięki za wasz czas, dzięki za wszystko. Na razie, pa pa.